Łączymy się tak międzynarodowo, między Polską a Norwegią. Stella w Krakowie. Pogoda dopisuje. A ja tutaj z Norwegii, z Råde, całkiem niedaleko do Fredrikstad, niedaleko do Oslo. Ciekawa możliwość dzięki temu internetowemu światu. I Stella. Takie pytanie dosyć wprost jak na początek. Kto ty jesteś? Jednym <laughs> słowem, jakbyś miała się określić, opisać, kim jesteś, jakie byłoby to słowo?
Jednym słowem to trudne zadanie, ale gdybym miała poszukać jednego najbardziej adekwatnego słowa, to odpowiedziałabym ci: jestem szczęśliwym człowiekiem.
A czy gdyby to pytanie zadał ktoś inny, albo w zupełnie innych okolicznościach, bądź też właśnie nie przez internet, albo ktoś pochodzący z zupełnie innego kraju, innej płci, czy gdyby jakaś okoliczność się zmieniła, jest szansa, że na to pytanie odpowiedziałabyś kompletnie inaczej. Czyli na pytanie, kim jestem, w Twojej głowie pojawiłaby się zupełnie inna odpowiedź, inna definicja.
Gdybym miała tylko jedną możliwość, to odpowiedziałabym to samo. Gdybyśmy się połączyły w innych warunkach i gdybym miała więcej możliwości, to na pewno opowiedziałabym ci dużo więcej. Mogłabym ci powiedzieć, że jestem Polką, jestem socjolożką, jestem nauczycielką jogi. A gdybyśmy widziały się dłużej i znały się dłużej, to pewnie powiedziałabym ci, że lubię zapach skoszonej trawy, czy lubię patrzeć na niebo. Mogłabym opowiedzieć na pewno dużo, dużo więcej, ale gdybym mogła użyć tylko jednego słowa, to na pewno bym go powtórzyła.
Czym wobec tego jest tożsamość? Choć, odwołując się do tego, co powiedziałaś, nie można albo niesamowicie trudno jest opisać samego siebie jednym słowem. Więc co to tak naprawdę jest ta tożsamość? Od czego ona jest zależna i czy, skoro tak jak powiedziałaś, w zależności od naszej interakcji mogłabyś powiedzieć wiele, wiele więcej, to czy może istnieć kilka odsłon tego, kim jesteśmy, kilka odsłon tożsamości właśnie?
Tożsamość jest próbą odpowiedzi na pytanie, kim jestem, czy też tak naprawdę kim się czuję. Trochę inaczej widzimy sami siebie własnymi oczami, a czasami trochę inaczej widzą nas inni, więc to są te dwa aspekty.
A czy my mamy jakiś wpływ na to, czy w zasadzie chcemy kształtować, jeśli w ogóle się można mówić o czymś takim jak kształtowanie własnej tożsamości, właśnie ze względu na to, aby być w jakiś sposób postrzeganym przez drugą stronę?
Tożsamość jest procesem. Kształtujemy ją już od pierwszych dni naszego życia i szczególnie w dzisiejszych czasach bardzo dynamicznych, płynnych, jakby to powiedział wybitny socjolog polski Zygmunt Bauman, jest procesem bardzo dynamicznym, zmiennym. Tożsamość zmienia się właśnie na przestrzeni lat wraz z naszą wiedzą, wraz z naszymi doświadczeniami. I oczywiście szukamy siebie wewnętrznie, ale oczywiście patrzymy też na to, jak postrzegają nas inni i też na to reagujemy. Czasami ten obraz nas samych w naszych oczach różni się od tego obrazu, który mają inni wobec nas samych. Czasami te obrazy są spójne. Jeśli tej spójności nie ma, no to zastanawiamy się, czy faktycznie tacy jesteśmy, jak nas inni postrzegają. To bardzo skomplikowany proces, ale dążenie do takiej świadomej refleksji i wybieranie w zasadzie tego, co dla nas jest najważniejsze, jest drogą do wewnętrznego spełnienia.
To bardzo ciekawe, co powiedziałaś o kształtowaniu się tożsamości właśnie w kontekście procesu, czyli to, że ta tożsamość nie jest czymś tak naprawdę raz uformowanym, tylko jest czymś dynamicznym, jest zmiennością, a nie stałością. I to znów kieruje moje zainteresowanie na temat tożsamości dziecka. I myślę, że tutaj masz do powiedzenia bardzo dużo, szczególnie jeśli przywołamy Twoje doświadczenia badawcze i pracę poświęconą dzieciom polskich imigrantów w Norwegii.
Tutaj naprawdę wielość tematów, o które chciałabym zapytać, nie ma końca, ale zaczęłabym od jednego. Czy właśnie na podstawie tych doświadczeń, tych badań, współpracy z rodzinami migracyjnymi, ze szkołami polonijnymi, mogłabyś powiedzieć, co myślisz, czy można czuć się jednocześnie Polakiem i Norwegiem właśnie w kontekście dzieci polskich imigrantów, na przykład w Norwegii, czy też jeżeli w jakiś sposób łączymy w sobie elementy tych tożsamości, to nigdy nie będziemy w pełni ani Polakiem, ani Norwegiem.
Pytasz o szczególny rodzaj tożsamości, o tożsamość narodową, o poczucie tego, kim jestem, czy kim się czuję w takich ramach narodowych. Odpowiadając na twoje pytanie wprost, ale jeszcze go pogłębię, czy można czuć się jednocześnie Polakiem i Norwegiem, Polką i Norweżką? Oczywiście, że tak. Czy można się czuć tylko i wyłącznie Polakiem czy Polką w Norwegii? Odpowiem oczywiście. Czy można się czuć tylko i wyłącznie Norwegiem, Norweżką w Norwegii? Jak najbardziej. Czy możemy też nie wiedzieć, kim się czujemy? Również moja odpowiedź jest twierdząca, więc tych opcji jest naprawdę bardzo dużo. I bardzo pięknym procesem jest poznawanie poczucia tożsamości narodowej z perspektywy indywidualnej. Każdy z nas, w tym również i dziecko, będzie to odczuwało w inny sposób. Być może zaryzykuję stwierdzenie różnie w różnych fazach życia. Prowadziłam badania w Norwegii od 2014 roku i w trakcie tych pięknych kilku lat miałam okazję przeprowadzić ponad 50 rozmów z dziećmi polskich migrantów w Norwegii. Były to zarówno dzieci, które urodziły się w Polsce i wyemigrowały do Norwegii, jak i dzieci, które urodziły się w Norwegii z pary polsko-polskiej i również dzieci, które urodziły się z pary polsko-norweskiej już w Norwegii. To trzy różne sytuacje adaptacyjne, to trzy różne takie trampoliny, można by było rzec, tożsamościowe. I każda osoba, z którą rozmawiałam, niezależnie od tego, czy miała 6 lat, czy 9, czy 15, czy nawet 33 i więcej, identyfikowała się w inny sposób. Różne były to proporcje. Raz dzieci mi mówiły, że czują się bardziej Polakami niż Norwegami, raz bardziej Norwegami niż Polakami. Innym razem z historii mówionej wynikało, że czują się 50 na 50, czyli w 50% Polką, Polakiem, w 50% Norwegiem, Norweżką. Więc te proporcje są różne i ważne, żeby pamiętać, że każdy może je artykułować w taki sposób, w jaki chce. To nie jest tak, że skoro urodziłeś urodziliśmy się w Polsce i wyemigrowaliśmy do Norwegii, to koniecznie zawsze musimy się w 100% czuć Polakami. To tak nie jest. Proszę pamiętać, że wchłaniamy przez nasze pory, przez naszą skórę, mówiąc metaforycznie, różne kultury i z czasem stajemy się częścią tej kultury, czy tychże kultur. Więc mamy wiele warstw tożsamości ogólnie i możemy mieć wiele warstw tożsamości narodowej, odsłaniającej się w różnych kontekstach. Troszkę inaczej możemy się czuć w środowisku szkolnym, trochę inaczej w środowisku rodzinnym. I ja miałam niesamowitą możliwość odkrywania tych różnych warstw tożsamości narodowych dzieci, ale pewnie jeszcze wrócimy do tego wątku.